Ej, ej, był sobie gnom Wicio z lasu, co na serwie robił chaos. W nocy wchodził po cichaczu i wszystkim miny siał pod krzaczem. Na spawnie śmiech, na czacie wrzask. Znowu Wicio zrobił blask. Ktoś ładuje, ktoś już padł, a on w krzakach brechta sam. To jest gnom Wicio z mora serwera. Gdzie się nie ruszysz, tam mina czeka. Wszyscy krzyczą wykurw z tego, a on się śmieje, robi to z Lego. Gnom Wicio, terror reforgera. Każda ścieżka to pułapekera. Kurwa znowu leci weter, a on na mapie rysuje metę.
Jakaś teoria na serwerze To
Koleś jedzie wozem luz, Wicio szepcze będzie boom. Znak przy drodze tuż za mostem już zapala drugi ląd.
Zabił się!
Admin płacze, skład się drze, kiknij gnoma, bo nas wie. Wicio tylko spoko, spoko i stawia minę pod ich okop. To jest gnom Wicio z mora serwera. Gdzie się nie ruszysz, tam mina czeka.
Nie, nie, nie! Zlagujecie serwer, debile!
Wszyscy krzyczą wykurw z tego, a on się śmieje, robi to z Lego.
Wrzućcie to z powrotem! Jesteście kurwa głupi! Wrzućcie to z powrotem, serwer wyje...
Robi to z Lego. Gnom Wicio, terror reforgera. Każda ścieżka to pułapekera. Kurwa znowu leci weter, a on na mapie rysuje metę. Może kiedyś ktoś go złapie przy rozstawianiu min w krzaku, ale póki gra się kręci, gnom Wicio królem detonatów. O, o, o. To jest gnom Wicio z mora serwera. Gdzie się nie ruszysz, tam mina czeka. Wszyscy krzyczą wykurw z tego, a on się śmieje, robi to z Lego.
Eta murzyn traka, ili eta baobab, rasabaka, ili eta...
Robi to z Lego. Gnom Wicio, terror reforgera. Każda ścieżka to pułapekera.
Wariat głosu, ja za.
Nie wiem, nie, człowiek umierasz, umierasz, umierasz.
Leci weter, a on już stawia
Gdzie ty jesteś?
Ej, we mnie, we mnie, we mnie, kurwa, coś leży!
kolejną gdzieś metę.
Jebany robi kosiarkę, robi kosiarkę!
Ała!